Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Marianna Schreiber, witaj.
Cześć, witam Państwa.
Nie wiem, czy ktoś cię o to pytał w obecnej sytuacji. Jak ty się w ogóle czujesz?
A jak ty byś się czuł w takiej sytuacji, gdybyś się dowiedział, że jednego dnia coś masz, a drugiego nic nie masz?
Wiesz co, miałem taką informację, że miałem kogoś, a potem tego kogoś nie było. Nie jest to rozstanie, tylko śmierć, więc mogę się gdzieś tam stawić gdzieś w twojej skórze. No nie jest to przyjemne na pewno.
No, bardzo mi przykro też z tego powodu, co ciebie spotkało i co mogę ze swojej strony powiedzieć. No myślę, że to bardzo boli też ze względu na dziecko, tak, bo pewnie wiesz, gdybym ja nie miała dziecka, tak, no to bym trochę inaczej na pewno na to patrzyła, a tak na pewno to jest bardzo, bardzo trudne, tym bardziej, że jest to medialne i to jest w tym wszystkim najgorsze.
No dobra, ale takie pytanie, no bo powiedziałaś, że dowiedziałaś się o tym rozstaniu jakby z mediów, to nie rozmawialiście w domu, jak to wyglądało? No bo to też na pewno ludzi gdzieś tam ciekawi i takie znaki zapytania się pojawiały na Twitterze na przykład.
Wiesz, no na pewno też nasze drogi gdzieś tam się rozchodziły, tak? Ja myślę też, że te opinie ludzi na nasz temat, tak? To pisanie do mojego męża, że twoja żona to i tamto i siamto i jakby cały czas nagabywanie takie. Myślę, że też gdzieś tam mój mąż tego po prostu nie dał rady udźwignąć. A druga sprawa, no to też, wiesz, gdzieś tam mogę powiedzieć w cudzysłowie, że to ta poprawność polityczna jest najbardziej taka druzgocąca w tym wszystkim, bo no to jest właśnie straszne, nie? Że, bo tak naprawdę co ja złego zrobiłam, nie? Walczę we frikach, w których zaraz będzie walczył Tomek Adamek, tak? W których są mistrzowie olimpijscy, w których są piłkarze. Nie wiem, zachowałam się jak patologia.
Aktorzy.
No nie, tak? No po prostu gdzieś tam wybrałam inną drogę i no i co? I przez to straciłam, nie wiem, czuję się jakbym, wiesz, jakbym straciła taki kawałek siebie po prostu. Jakbym po prostu niby z jednej strony, wiesz, tutaj siedzę, wiele osób może powiedzieć, że wyglądam atrakcyjnie, że coś, a ja czuję jakbym, nie wiem, jakbym nie miała nogi, ręki, nie wiem, rozumiesz, o co chodzi.
Części siebie.
Na pewno.
A powiedz mi, co w tej sytuacji, no bo niby to jest pytanie retoryczne, ale wydaje mi się, że jednak nie. Co w tej sytuacji zabolało cię najbardziej?
No właśnie to, że zostało to wciągnięte do mediów, bo Bo tak jak mówię, nie robi się takich rzeczy, gdy ma się dziecko, tak? No ale stało się i jakby trzeba iść dalej. Moim obowiązkiem jako matki przede wszystkim jest gdzieś tam zadbać o komfort swojego dziecka, dlatego też ja nie chcę, wiesz, o tym gdzieś tam tego roztrząsać bardziej, tego jakoś powielać, tego zagłębiać się w to, bo dopóki nie będę musiała, nie będę tego robiła i nie chcę tego robić, tak? Nie chcę po prostu. I ja jestem ponadto, rozumiesz? Tutaj czuję się z tym okropnie, czuję się strasznie, ale z drugiej strony ja jestem ponadto i nie będę ludziom oddawać tym samym, rozumiesz? To tak jak samo jak ktoś mnie uderzy, nie chcę tego robić, nie chcę oddawać komuś tym samym i tyle. I właśnie i chcę być silna dla swojego dziecka i też silna dla siebie na pewno. To jest, myślę, że to jest jeden z takich najgorszych momentów w moim życiu teraz.
Okej. No wszyscy widzieliśmy te twoje emocjonalne Instastory, w którym powiedziałeś, że nie wiesz, czy dasz radę walczyć. No jesteś na konferencji, więc gdzieś tam możemy się domyślać, że weźmiesz udział w gali Clout MMA 4.
No, przyznam szczerze, że właśnie mnie to, no mówię, mnie to bardzo przerosło i nie wiem, i po prostu miałam wrażenie, że ja się nie pozbieram, że ja nie udźwignę tego, rozumiesz, że jeszcze to wszystko, co mnie w internecie spotkało, zaczęłam sobie wyobrażać jakieś najgorsze rzeczy. Straciłam, w jednej chwili straciłam jakby pewność siebie, straciłam swoje poczucie jakiegoś tego, do czego w życiu doszłam, co osiągnęłam. W sensie poczułam się nikim, rozumiesz, moment. I no nie wiem, no, poczułam się bezsilna i dlatego pomyślałam sobie, że jak ja będę w stanie w ogóle wyjść tam, rozumiesz, co chodzi? Jak ja nie mam odwagi, żeby wyjść i rozmawiać z ludźmi, to jak ja mam wyjść do walki, rozumiesz? A potem pomyślałam sobie, że ale dlaczego akurat ja w tej sytuacji mam być tą osobą, która będzie siedziała w kącie i płakała, że ja muszę się podnieść, rozumiesz? Muszę się podnieść i nie ukrywając, to też jest moja praca, tak? A w pracy gdzieś tam chcę oddzielić to życie prywatne i chcę być profesjonalistką. I nie ukrywam też, że jeżeli mówię, że to jest moja praca, to też są moje pieniądze. A w tym momencie ja tymi pieniędzmi będę smarowała chleb swojemu dziecku, rozumiesz? I dlatego nie chcę dawać satysfakcji osobom, które czekają, aż ja upadnę, aż ja się poddam, które podcinały mi skrzydła w internecie. Nie chcę tego zrobić.
Ja nie chcę, broń Boże, wchodzić w wasze prywatne sprawy, ale Przeczytałem wiele takich komentarzy, które gdzieś tam sugerowały, że ktoś zrobił coś, że ty zrobiłaś coś i tak dalej, i tak dalej. I nie boli cię to, że teraz ludzie w internecie wchodzą z butami do waszego związku, insynuują jakieś różne rzeczy. No, wydaje mi się, że czytając to, no bo pewnie to rzuca ci się w oczy, no boli pewnie w jakimś stopniu przynajmniej, nawet jeśli to nie jest prawda.
Nie no strasznie, no to jest, Jezu, ja jakby, bo ja rozumiem, że takie obyczajowe kwestie, one ludzi gdzieś tam, mówiąc szczerze, pociągają, że oni to klikają, że oni chcą wiedzieć, nie wiem, jak obserwowałam z przykrością to, co się u Cichopków działo, tak, no to przecież to, Jezu, tak, to przecież ten Pudelek tam smarował kilka artykułów dziennie i to, no niestety wiem i po prostu ja już do mnie mama dzwoniła, już znajomi dzwonili, już Marianna, nie przeglądaj tylko tego, nie czytaj tych rzeczy, nie ten, bo wiesz, bo z jednej strony dobiła mnie cała ta sytuacja, a jeszcze drugą rzeczą jest to, co się w internecie dzieje.
To takie pudelkowe. No was też.
I jakby problem jest taki, że wiesz, problem, no w sensie taki, że, bo ja gdzieś tam miałam tą odporność na hejt, tylko to wszystko, ja to wszystko straciłam w tym momencie, w którym moje życie prywatne się zawaliło, rozumiesz? Tylko że po prostu no trzeba iść dalej, nie? I tyle. I tak jak mój mąż dalej prowadzi konferencje i tyle, no to tak i ja jakby jestem i też chcę żyć, tak? Ja chcę po prostu żyć i nie chcę, żeby mi ludzie mówili, że ja się uśmiechnę czy coś, to znaczy, że już nie cierpię. To tak nie jest.
Mhm. A ludzie tak to odbierają, nie?
Ludzie z największą depresją się uśmiechają, a potem się okazuje, że odbierają sobie życie.
Oczywiście.
Ja uważam, że właśnie powinno się wspierać ludzi w tym, żeby oni podnosili się z tego, rozumiesz? Żeby podnosili się z tej ziemi po takim upadku i tyle. I szczególnie właśnie kobiety, zamiast właśnie kopać tych ludzi, to powinno się ich podnosić, a nie jakim trzeba być człowiekiem, żeby wejść na profil takiej osoby i napisać, że bardzo dobrze albo coś tam. Jak w ogóle można, nie? Czy ja najgorszemu wrogowi czegoś takiego nie życzę? No jakim trzeba być człowiekiem, że coś takiego robić? To jest dramat, dla mnie to jest niepojęte, rozumiesz?
A już multum komentarzy pojawiło się pod twoimi wpisami na Twitterze, jak dodałaś te Instastory, gdzie tam no pękłaś emocjonalnie, a potem dodałaś te zdjęcie uśmiechnięta w makijażu, no to już się pojawiło, że nagle byłaś zdruzgotana, rozbita emocjonalnie, a teraz już wszystko jest okej.
Mhm.
I tak to właśnie ludzie w internecie odbierają.
Wiesz co, tak, tylko że jakby problem jest taki, że ludzie też nie czytają, bo ja napisałam, że to są zdjęcia z backstage'u do nagrania teledysku, które zostały wykonane tydzień wcześniej i właśnie do tego się odwoływałam, że mam nadzieję, że taki uśmiech gdzieś na mojej twarzy się pojawi jeszcze, jaki miałam tydzień temu, tak, tydzień wcześniej.
A ludzie to jak odebrali?
A ludzie to odebrali tak, jakbym ja, wiesz, w jednej godzinie poszła i zrobiła takie zdjęcie, co, no nie, no to...
Widzisz, ja niby już znam ten internet i jakby... Tylko że ja naprawdę już mam dosyć krygowania się z tym, co ja mam robić, czego mam nie robić, co mam powiedzieć, czego mam nie powiedzieć. Ja rozumiesz, no nie, no. I ja wiem, że wiele osób w ogóle mi pisze, Marianna, ty jesteś dla mnie przykładem, bo jesteś silna. I mimo, że się nie znamy, to traktuję cię jak taką koleżankę na odległość. I ja choćby też do takich osób, ja nie chcę tutaj podupadać, rozumiesz? I tyle. I wiem po prostu, że ludzie mogą na mnie najeżdżać, pisać na mnie najgorsze rzeczy i tak dalej. I to po prostu świadczy o nich, oni sobie wystawiają świadectwo, ale ja nie dam im tej satysfakcji i po prostu będę szła do przodu. Mam tu jeszcze kilka walk i będę je realizować, niezależnie od tego, co kto o mnie pomyśli i tak dalej. Na pewno bardzo też pomaga mi mój team w tym wszystkim i ludzie z Maty. Dzisiaj nawet jest tutaj ze mną Magda, która mnie wspiera, i mój siostrzeniec, i moja mama, która siedzi na widowni. I wiesz, i to jest takie coś, że ja nie chcę wyjść z domu, oni mnie ciągną na trening. No przyjdź, zrób to, tak? Zrób to, bo wiesz, nie ma nic lepszego niż taka aktywność fizyczna na to, żeby władować te emocje i faktycznie, no, że ja nie siedzę sama i nie myślę o tym. I nie załamuję się, nie ten, tak? No jakby nie chcę tego robić. Wiem, że to jest trudne, ale ja nie chcę tego robić.
A jeśli chodzi o osoby tutaj ze świata freak fightów, to kto najbardziej jakby zaskoczył cię swoją reakcją i w tym pozytywnym, i w tym negatywnym sensie?
No,
Bo wiem, że to są takie dwie polaryzujące osoby, o których byś się, podejrzewam, nie spodziewała, że tak się zachowają.
na pewno wypowiem się tylko o jednej, ponieważ o drugiej już się powiedziałam wcześniej, nie chcę już jakby tego, nie mam nawet siły myśleć o tej osobie, a co mówić ten więcej. Natomiast no właśnie tutaj zaskoczyła mnie bardzo Laluna, która gdzieś tam ponad podziałami, ponad tym konfliktem, który gdzieś tam miałyśmy taki bardzo żywy, tak, no działy się różne rzeczy, ludzie zresztą widzieli, bo to się wszystko działo na żywo, tak, i jest to w internecie do odtworzenia. To gdzieś tam właśnie ona wsparła mnie. To mnie mocno zaskoczyło, bo kurczę, znaczy ona oczywiście napisała to na swój sposób, tak, ale jakby mimo wszystko, że ona stara się wyciągnąć do mnie rękę, to jest... I w życiu mi się po takiej osobie nie spodziewała tego i to mnie zaskoczyło mega tak pozytywnie, że... No i widziałam też w komentarzach na przykład na TikToku u niej, tak, że ludzie też piszą właśnie, że właśnie Kasia, że różnie bywało, tak, ale że właśnie w takiej sytuacji wsparłaś Mariannę i że to jest fajne. No i co, i dziękuję właśnie każdej osobie, która takie ma podejście do mnie, tak, że może ludzie piszą, że nie mam takich poglądów jak ty, nie pochwalam tych freak fightów albo tego, co robisz, nie obrałabym takiej drogi jak ty, nie dałabym rady robić takich rzeczy jak ty, nie lubię tej kontrowersyjności twojej i tak dalej, ale że kurde, jesteśmy tylko ludźmi, nie? I nie jesteśmy ludźmi ze stali i w tym wszystkim właśnie ludzie powinni też oddzielać to, że jak ja to są trochę jakby, ja jestem tą jedną osobą, ale tak jakby dwiema, czyli że z jednej strony ja prowadzę normalne, zwykłe życie, takiej zwykłej dziewczyny, kobiety, wiesz, a z drugiej strony tutaj to wszystko to też jest tak trochę, to jestem ja, ale też trochę moja kreacja, co nie? I jakby fajnie, żeby ludzie to właśnie oddzielali, tak, że to nie jest tak, że jak ja dzisiaj stoję i się uśmiecham do lekcji i coś tam powiem, tak, no to nie jest tak, że ja zapominam o tym, że mi się życie sypie, tak, tylko że co ja mam teraz zamknąć się w domu i płakać, że mi się życie sypie? Ja robię to, co robię, zarabiam pieniądze, rozwijam się i robię to też dla swojego dziecka. Nikomu krzywdy nie robię, nie łamię prawa i na tym się trzeba skupić. Walczę w federacji obok drugiej, w której walczy mistrz świata w boksie i kurczę, i nie czuję się z tym źle. Rozumiesz? Nie czuję się z tym źle i chcę powiedzieć wszystkim ludziom, że nigdy nie będę się czuła z tym źle. Bo ludzie się mnie pytają, czy te pieniądze były warte tego, że ja jakby straciłam rodzinę, tylko że oczywiście żadne pieniądze nie są tego warte, nawet największe miliony, tylko że gdybym ja nie była w tych frikach, to ja bym się nigdy nie dowiedziała tego, co się dowiedziałam dzisiaj, rozumiesz? I
O waszej prywatnej relacji, tak?
może żyłabym w niewiedzy, może to by się wydarzyło rok później i nie zrobiłabym tego dla osób mi bliskich, ale bym się tego nie dowiedziała, rozumiesz?
Mhm.
I w tym momencie ja wchodząc do frików myślałam sobie, że no kurczę, no przeklinają tak, że popychają się, wiesz, oblewają się czymś tam, że to jest takie no trochę takie w cudzysłowie patologiczne, takie prymitywne, miałam takie podejście do tego, a tutaj w tym świecie, w którym ja jestem, to jest wszystko takie och, ach, ech, kulturalne i tak dalej, a tu się okazuje, że wiesz, że ci ludzie, oni,
Prymitywne. Mhm. Że taka zasłona była, tak?
że we freak fightach to jest tak, że ci ludzie może to robią, tylko że oni są transparentni, rozumiesz? Oni są szczerzy w tym, że kiedy oni po prostu są, oni mówią, że czegoś nie lubię, to mówią to szczerze, że naprawdę czegoś nie lubią, a nie, że udają, uśmiechają się, a za plecami na kogoś plują, rozumiesz, co chodzi?
A tam było ładnie opakowane i ukryte, tak? Mhm.
I chodzi o to, że to właśnie to jest niebywałe, że ja więcej wsparcia dzisiaj dostaję od ludzi właśnie z freak fightów, rozumiesz? Czego bym się w życiu nie spodziewała, a w tamtym świecie jestem sama, rozumiesz?
Mhm.
I to jest coś takiego, co mnie w życiu zaskoczyło bardzo i tyle. I fajnie, że nie jestem sama.
Dobra, to już ostatnie pytanie. Wiem, że rozmawialiśmy o tym na kanale Cloutu, ale no chciałem zapytać, bo to jednak mocno gdzieś tam działo się pomiędzy tobą a Szalonym Reporterem na Twitterze. Jak myślisz, dlaczego on tak mocno cię oznacza, tak mocno, takie mocne wpisy daje o tobie, no właśnie na platformie X?
Nie wiem, wiesz, może Może po prostu nie lubi mnie jako człowieka, może ma do mnie jakiś wstręt, może nie wiem, nic mu nie zrobiłam, nigdy go nie obraziłam. To wiesz, to on mnie wyzywał od transów, od jakichś tam, nie to, żebym się, wiesz, za to obrażała, co nie, no bo przecież wiem, że jakby jestem kobietą i tak dalej. Zresztą niech każdy robi ze swoim życiem, co chce, tak, to każdy jest kowalem własnego losu, tylko po prostu i on po prostu, no jakby ja odmówiłam wywiadu, tak, w grudniu zeszłego roku na pierwszym moim klaucie, tak, przy walce z Moniką, ponieważ no, przeczytałam o sobie taki brzydki komentarz z jego strony na X-ie i z tego powodu nie chciałam, tak, ale nie skreślałam go jako osoby, jako dziennikarza, powiedzmy dziennikarza, tak, no bo wiadomo, że youtuber, no to też z jednej strony dziennikarz, a z drugiej strony no też nie, no nie jest to Monika Olejnik, tak, jakby, więc rozumiesz.
Twórca.
I ja po prostu po tej sytuacji właśnie mojej prywatnej gdzieś tam, która weszła do mediów, to Jezus, to jest w ogóle jakiś, nie wiem, no koszmar, rozumiesz, co chodzi, że to jest wręcz niehumanitarne są te jego komentarze, niehumanitarne, rozumiesz, co chodzi, bo można mieć krytykę jakąś, można napisać: Marianna, ty jesteś jakaś, nie wiem, głupia, weź się zamknij, albo zrób coś, albo ten wyglądasz jak nie wiem co, albo jestem po tej stronie, po tamtej. Okej, masz prawo do swojego zdania, swojej opinii, ale kurczę, to jest takie szykanowanie w tak najgorszym momencie, 100 komentarzy dziennie. Jak można w ten sposób dobijać człowieka, rozumiesz? Mi się po prostu aż płakać na to chce, rozumiesz? Bo ja już nie mam siły, ja jestem bezsilną osobą w czymś takim. Ja nie mam siły ani z tym walczyć, ani ludziom tłumaczyć, że to nie tak, to tak, to siak, rozumiesz? Nie będę prała brudów swojego prywatnego życia dla innych, żeby mnie bardziej lubili, żeby mnie bardziej szanowali, żeby na mnie inaczej patrzyli. Ja tego nie chcę robić i jeżeli taki facet się tak zachowuje w stosunku do kobiety, no to ja po prostu będę się za niego modlić, tyle.
Tomek nawet napisał do twojego męża, widziałem na Twitterze.
Nie chcę tego poruszać, no po prostu.
Okej, dobra. No nic, czekamy na twoją walkę, no i życzę ci dużo siły i wytrwałości w tym ciężkim czasie.
No, dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.